Witam w naszym odcinku Polskiej Akademii Krav Maga. Witam Panią Agnieszkę Jóźwiak.
Dzień dobry.
Właśnie wróciliśmy ze szkolenia, gdzie mieliśmy przyjemność uczyć Was takiej wiedzy z samoobrony, czyli Krav Magi oraz wiedzy z pierwszej pomocy przedmedycznej. Chcielibyśmy troszeczkę opowiedzieć o tych szkoleniach, jak one wyglądają. Na przykładzie tutaj, jak widzicie, fantomów, o których dzisiaj Pani Agnieszka troszeczkę szerzej opowie. Cóż to jest?
<laughs> Te fantomy...
Bo to nie są, rozumiem, zabawki.
Nie, to nie są zabawki, to nie są lalki, to są fantomy przygotowane do tego, żeby uczyć się na nich udzielania pierwszej pomocy, krótko mówiąc resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Przygotowane one są do tego, żeby móc udrożnić drogi oddechowe, podobnie jak to robimy u poszkodowanego, prowadzić sztuczne oddechy ratownicze i uciskać klatkę piersiową we właściwy sposób, tak żeby ewentualnemu poszkodowanemu przywrócić oddech i akcję serca. Jeden fantom to jest fantom osoby dorosłej.
Ja może pokażę, to jest ten, tak?
Tak, to jest fantom osoby dorosłej.
A ma jakieś imię?
Ten akurat ma na imię Ania, jest to odlew topielca wyłowionego z Sekwany.
To jest autentyczna historia, tak?
Tak. Ileś lat wstecz. Tutaj mamy niemowlę albo noworodka, w zależności jak będziemy interpretować i jakie sytuacje będziemy ćwiczyć. No i tutaj mamy dziecko takie kilkuletnie, bo wiadomo, że czynności wykonywane przy poszkodowanych różnią się w zależności od ich wieku.
Ja tylko Wam powiem, bo miałem przyjemność jakby też uzupełniać swoją wiedzę i brać udział w szkoleniach Pani Agnieszki. Kiedy bierzecie fantoma na ręce, są takie silne emocje, jakbyście brali prawdziwe dziecko i generalnie jest to taka praca na stresie, który być może będzie mniejszy, gdzie będziecie ratować no, dziecko, które faktycznie każda sekunda będzie decydowała o jego życiu. Wrażenia są bardzo takie silne i rozumiem, że taki jest cel tych fantomów, że jest duże podobieństwo do prawdziwego ciała, tak?
Tak, zdecydowanie taki jest cel i też taki, żeby przećwiczyć w miarę na spokojnie i nauczyć się opanować stres. Ponieważ w momencie, gdy już go opanujemy na fantomie i nauczymy się wszystkich tych czynności, nie będzie nam tak bardzo straszna praca z osobą, która rzeczywiście gdzieś uległa wypadkowi, czy w sposób nagły z innego powodu zatrzymało jej się krążenie i akcja oddechowa. I taki jest właśnie cel tej pracy na fantomach.
Z tego, co dzisiaj widziałem, bo mogłem obserwować Twoje szkolenie, to ludzie myślą, że potrafią jakby zapamiętać liczbę oddechów i liczbę nacisków, ucisków klatki piersiowej, natomiast widziałem, że mają problemy praktyczne z pchaniem. Po pierwsze, szybko się męczą, a trochę źle pracują rękoma.
Więc nie jest to takie proste, tak? Obejrzysz film i już wszystko wiem.
Tak, nie jest to takie proste, zdecydowanie należy przyjąć odpowiednią pozycję, należy pracować ciałem, a nie rękoma podczas uciskania klatki piersiowej. Należy też pamiętać o tym chociażby, o czym wielu ratowników przyszłych zapomina, żeby podczas podawania oddechów ratowniczych oderwać usta i pozwolić poszkodowanemu na wydech, to też ćwiczymy na fantomach, żeby nie opierać gdzieś ręki na krtani i nie zatykać dróg oddechowych. To są rzeczy, które trzeba ćwiczyć w praktyce, a oglądając film mamy tylko wrażenie, że to potrafimy. Natomiast dopóki nie przećwiczymy, no niestety nie będziemy umieć.
Też ja myślę, że warto, jeżeli rodzic zdobywa jakąś wiedzę z tej pierwszej pomocy przedmedycznej, żeby przeszkolić swoje dziecko, no bo być może będzie sytuacja, że to rodzic zasłabnie i 12-latek, 13-latek też będzie musiał mu pomóc, bo to chyba może się często zdarzyć. Także nie tylko jakby to jest wiedza dla dorosłych, ale tym bardziej dla dzieci.
Tak, zdecydowanie tak. Zdecydowanie należy pokazywać dzieciom takie rzeczy. Trzeba uczyć raz odpowiedzialności za czyjeś życie, dwa wrażliwości na drugą osobę, na to, że dzieje jej się krzywda, że potrzebuje ona naszej pomocy. No i trzy, tak jak powiedziałeś, właśnie kwestii technicznych udzielania pomocy, bo jedno być wrażliwym, a drugie umieć jakby tą wrażliwość przenieść na praktykę ratowania czyjegoś życia i zdrowia. Także rzeczywiście tutaj takie szkolenia jak najbardziej są celowe i myślę, że są przydatne i dla dorosłych, i dla dzieci, dla osób w każdym wieku tak naprawdę.
Czyli ratowanie życia ludzkiego, zastanówcie się, czy dacie radę uratować ludzkie życie i czy umiecie. Jeżeli nie umiecie, to myślę, że warto wziąć udział w szkoleniu, które zapamiętacie na całe życie. A my Was ze swojej strony zapraszamy na wspólne szkolenia Instytutu Edukacji dla Bezpieczeństwa, które prezentuje Pani Agnieszka i Polską Akademię Krav Maga. Także całą ofertę mamy na stronie, zapraszamy serdecznie.
Tak, zapraszamy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.